Kochani, w swojej drodze po targach dotarliśmy do stoiska marki Noxa.
Noxa, marka Noxa.
A kto jest z nami?
Nazywam się Marcin Winkśno, jestem przedstawicielem handlowym marki Noxa na teren Polski, jeśli chodzi o cały zachód.
Z czym przyjechaliście na targi?
Okej, przyjechaliśmy przede wszystkim z dobrym nastawieniem, z dobrym humorem, a przede wszystkim tak naprawdę z naszymi urządzeniami. Na naszym stanowisku znajdziemy takie urządzenia jak klimatyzację, rekuperację, klimakonwektory, kurtyny oraz pompy ciepła.
Z klasycznych modeli, jeżeli chodzi o klimatyzację, jakie przywieźliście ze sobą?
Klasycznie mamy akurat jeśli chodzi o klimatyzację dwa rodzaje, jest to Happy oraz Lucky oraz Lucky Hot, czyli tak naprawdę z funkcją grzania przy bardzo ujemnych temperaturach. Jest to z dodatkową, z dodatkową grzałką tacy ociekowej, co powoduje, że nawet przy minus dwudziestu, minus trzydziestu jest tak zwana funkcja grzania spełniona w naszym urządzeniu.
Widzę od razu i się śmieję, że mamy tutaj pompę ciepła.
Tak.
Eee, co to jest za pompa ciepła?
Przede wszystkim y, mamy trzy rodzaje pomp ciepła. Są to monoblokowe, splitowe oraz all-in-one. All-in-one jest to tak naprawdę pompa splitowa z wbudowanym zasobnikiem do wody użytkowej, do ciepłej wody użytkowej.
Jakbyś miał wyszczególnić trzy najważniejsze cechy, najlepsze cechy yy, tej pompy ciepła, co byś powiedział?
E, przede wszystkim niezawodność. E, myślę, że to jest tak naprawdę najważniejsze e, i wysoka wydajność. To jest przede wszystkim moim zdaniem podstawa działającej dobrej pompy.
Rozumiem, że ten produkt jest na R trzydzieści dwa czynnik, tak?
Tak.
I jest to pompa ciepła inwerterowa, bo nie wszyscy ludzie na pewno to yy, wiedzą.
Tak.
Co jeszcze u Was na stoisku takiego niezwiązanego bezpośrednio z pompami ciepła, z klimatyzacją jesteśmy w stanie znaleźć i do kogo jest skierowana Wasza oferta, bo jeszcze o to nie spytałem.
Na przykład przede wszystkim do firm instalatorskich oraz redystrybutorów naszej, naszej marki. Jedyne, o czym chciałbym też powiedzieć na przykład, co możemy, co jest takie unikatowe w naszej, jakby w naszym portfolio, to na przykład taka klimatyzacja W R V.
Co Was wyróżnia, tak?
Jest to klimatyzacja, która służy tak naprawdę do jednego pomieszczenia, e, gdzie załóżmy, że taka klasyczna rekuperacja to jest tak naprawdę układ e, dróg mm, wentylacyjnych, która jakby działa na całym budynku. Czasami nie mamy możliwości takiej modernizacji budynku, a chcemy na przykład, żeby ta rekuperacja, e, rekuperacja działała tylko w danym pomieszczeniu. Albo na przykład mamy dużą kawalerkę. Nie musimy nic mur-, burzyć, nie musimy nic prze-, jakby rozwalać żadnych ścian, wystarczy jedno urządzenie, dwie rury wychodzące na zewnątrz i już dana rekuperacja spełnia swoje e, zadanie.
I wygląda to mniej więcej jak co? Mamy jakąś rurę w ścianie, czy mamy jakieś urządzenie typu lodówka?
Mamy urządzenie typu lodówka, ale ona jest bardzo mała, tak naprawdę taka lodówka. Wychodzą tak naprawdę dwie rury przez ścianę i już tak naprawdę jakby zasada rekuperacji już, jakby funkcja już jest spełniona. W klasycznej rekuperacji musimy puścić dużo dróg wentylacyjnych, przez co musimy... To się tylko opłaca przy nowym budownictwie. Jeżeli już mamy budynek stary, ja bym polecał takie rozwiązanie.
Widzicie, dużo nowości znajdziecie na stoisku Noxa, a jeżeli jesteście zainteresowani ofertą Waszych produktów, to linki znajdziecie w opisie. Lecimy dalej.